Witajcie po raz kolejny w naszym kanale Brygida i Bartek T V. Tym razem po raz drugi spotykamy się z Basią Turlińską, która ostatni raz opowiadała nam o regresji, a tym razem powie, co dalej. <laughs> Co jest, co właśnie jest, jakby sama powiedziałaś, czymś krokiem następnym po regresji.
Tak, krokiem następnym myślę, że jest to takie moje bardzo osobiste przeżycie, bo poznałam wiele swoich wcieleń, ale jakby nie bardzo wiedziałam, co z tym robić, co z tą wiedzą robić. Poza tym, że oczywiście jakiś efekt uzdrowienia w moim życiu również to dokonało i w życiu wielu osób. Ale idąc śladem niektórych bardzo wspaniałych, jak dla mnie, nauczycieli, na przykład Robert Monroe, stwierdziłam, że, że ten krok na następny, krok dalej, to jest technika, którą sobie nazwałam integracją duchową. Oznacza to, że wszystkie moje wcielenia mogą połączyć się na nowo w jedną spójną istotę duchową. Wszystkie cząstki mojej duszy, które rozgrywają, odgrywają swoje historie w swoich poszczególnych, odrębnych wcieleniach, można połączyć razem, można zsumować ich potencjał, połączyć ich moc.
A nie będą się kłócić? Nie będą się wykluczać?
Będą się kłócić na takiej samej zasadzie, jak ty kłócisz się sama ze sobą, ponieważ tak naprawdę wszystko jest tobą. Wszystkie twoje osobowości to są różne aspekty ciebie. Wszystkie twoje inkarnacje.
To może temu wiele osób ma tyle konfliktów wewnętrznych.
Te konflikty wynikają z bardzo różnych przyczyn, ale między innymi z tego, że niektóre z naszych wcieleń, inkarnacji po prostu mają problemy. I ta technika integracji duchowej, nie powiem, że moja autorska, ale zapożyczona troszeczkę od wielu moich nauczycieli, opracowana przeze mnie w taki sposób, polega na tym, że robimy sobie wyprawy w tak zwaną przeszłość, już tak mówię, tak zwaną przeszłość, ale także w przyszłość, bo sięgamy także do przyszłych inkarnacji i jakby zbieramy moje osobowości z innych wcieleń w jednej przestrzeni duchowej. Budujemy na, do tego celu taki wirtualny, wirtualny dom. Taką przestrzeń, do której mogą oni wszyscy przyjść, tak jak rodzina, która zjeżdża się z różnych zakątków świata na jedną wspólną rodzinną uroczystość. Ten dom, jako że wirtualny, ma nieograniczoną ilość miejsca i tam się zmieści każda ilość moich inkarnacji i zbieramy je poprzez Wyprawy do poszczególnych wcieleń. I to są bardzo ciekawe wyprawy, ponieważ idziemy, oczywiście idziemy po te osobowości, czy do tych osobowości, do tych inkarnacji, które cierpiały, które odeszły w traumie, które były mordowane, palone, które no, swoje życie przeżyły w jakiś tam dramatyczny sposób i skończyły życie w cierpieniu i jakby zastygły w tym cierpieniu. Jakby przeżywają go nieustannie. Jako że wszystkie wcielenia żyją równolegle, to cierpienia każdej twojej inkarnacji cały czas w tobie jest obecne, jest aktywne i cały czas na ciebie wpływa.
To się...
W związku z tym warto się wybrać do tego wcielenia i po prostu zdjąć cierpienie z tej y, istoty, y, którą tak naprawdę jestem ja, tylko w innej swojej postaci. I to są fantastyczne wyprawy ratownicze, <laughs> wręcz, tak bym powiedziała, ratunkowe.
S O S.
Tak, takie troszeczkę S O S. To prawda, bo często te inkarnacje, kiedy przychodzisz, żeby je wyciągnąć z ich cierpienia, mówią, długo na ciebie czekałam, bo jesteś mi bardzo potrzebna. I wszystkie je sprowadzamy do tego wirtualnego domu, które jest takim dla nich refugium, takim sanatorium duchowym. Tam odpoczywają, jakby rozpuszcza się pamięć o tym cierpieniu i odzyskują swój właściwy potencjał. Ale jeszcze ciekawsze wyprawy, już nie ratownicze, to są wyprawy do tych szczęśliwych cząstek duszy, do tych pełnych mocy, do tych obdarzonych ogromnym potencjałem. I to, to jest ogromna moc, którą możemy sobie ściągnąć do naszego obecnego życia. Ponieważ jeżeli w obecnym życiu ktoś cierpi z jakiegokolwiek powodu, czegoś nie ma, nie ma szczęśliwego związku, ma problemy finansowe albo zdrowotne, to może sobie jakby sprowadzić do swojej duchowej przestrzeni, to naprawdę zaczyna działać w, w, w realnym życiu, może sobie sprowadzić te cząstki, czyli te inkarnacje, które były idealnie zdrowe, miały szczęśliwe związki, które były pełne mocy, wolne, szczęśliwe.
Tą energię, której potrzebuję.
Czyli ta energia, która, która jest nam potrzebna, ściągnięta w konkretnej osobowości i w konkretnych historiach, które się wydarzyły nam kiedyś. Wiesz, gdybyśmy mieli za sobą tylko negatywne wcielenia, te takie przykre i pełne cierpienia, to bardzo trudno byłoby nam żyć. Nie wyobrażam sobie tego. Każdy z nas ma tam na zapleczu mnóstwo fantastycznych mocy, potencjałów, z których nie korzystamy. To są trochę jak narzędzia, które posiadamy, ale leżą na półce nieużywane.
Trzeba taki ten klik.
To wszystko, to wszystko jest w potencjale naszej duszy, ale ponieważ w innych inkarnacjach, to my po to nie sięgamy. I kiedy się zrobi wyprawę do tych inkarnacji, się z nimi nawiąże świadomy kontakt, bo to nazywam odzyskiwaniem cząstek duszy, to w tym momencie masz do dyspozycji wszelkie potencjały wszystkich swoich inkarnacji. To jest również fantastyczna możliwość wzbogacenia siebie Bardzo tak naprawdę prostą metodą, bo tu nie trzeba siedzieć trzydzieści lat w medytacji, żeby wypracować pewne potencjały, bo któraś z, któraś z twoich, przepraszam, że ci przerwę, któraś z twoich osobowości już odsiedziała te trzydzieści lat.
To ile takie sesje trwają?
Ty teraz tylko idziesz i po prostu, i po prostu, tak, i po prostu korzystasz z jej potencjału, wchłaniasz jej, y, osobowość, osobowość w siebie i korzystasz z jej potencjału.
Po tą energię. Takie ko-
Także wszystko już w sobie mamy. Często mówią nam nauczyciele duchowi, mistycy, wszystko w sobie masz. A my siedzimy i głowimy się, no teoretycznie wiem, że tak jest, ale jak praktycznie mam to wszystko znaleźć i używać? I to jest jedna z możliwości, jedna z fajniejszych według mnie metod, y, które możemy, w której możemy to wszystko osiągnąć i korzystać z tego.
To ile trwa taka sesja? Ile tak trzeba sesji, żeby...
Bardzo różnie, bardzo różnie. Im więcej, tym lepiej. Natomiast, y, można to zrobić już taką metodą troszeczkę, mm, żartuję tu na łatwiznę, mianowicie można sobie zrobić kilka takich wypraw. Najważniejsze są bardziej te ratownicze, żeby te cierpiące powyciągać z ich cierpienia, te cząstki duszy. E, a później, jak już w tym twoim wirtualnym domu zamieszka taka grupka rodzinna, to możesz z nimi spotykając się, bo to jest bardzo fajne spotykać się ze swoimi innymi inkarnacjami, jak na takim spotkaniu. Yy, no, rodzinnym to chyba najłatwiej, najlepsz, najlepsza nazwa, najbardziej adekwatna. I wtedy możesz im po prostu zlecić zadanie. Słuchajcie, ja nie będę tego robiła wszystkiego za was, wy teraz idźcie i wyciągajcie te następne. <laughs> Potem przychodzisz po tygodniu na spotkanie rodzinne, a tam jest dwa razy więcej, yy, krewnych.
Super!
<laughs> Więc one już jakby same między sobą, bo jest, y, same między sobą dokonują tej integracji, te cząstki duszy, ponieważ wrzucona została intencja, że ty z, z poziomu twojej obecnej jaźni pragniesz tego połączenia. I to jest, y, rzeczywiście fantastyczna możliwość obserwowania, jak wzrasta w nas moc, potencjał, wiedza, y, talenty i możliwości, których się w ogóle wcześniej nawet w sobie nie domyślaliśmy, a one nagle zaczynają się nie wiadomo jak, natychmiast w nas już gotowe otwierać, a one już są gotowe w innych naszych cząstkach, więc po prostu tylko zaczynaliśmy, zaczy-, zaczynamy z tych narzędzi korzystać.
No brzmi to niesamowicie i nie dziwię się właśnie, jak już mówiłam w pierwszej części z Tobą, że koleżanki gdzieś tam odlatywały z tego, co doświadczyły i jak zmieniło się ich życie po kontakcie z Tobą.
Tak?
Basiu, powiedz, ile trzeba sesji i jak długo trwa taka sesja, żeby to było tak zauważalne dla osoby?
To jest bardzo indywidualne, ale na pewno kilka. Cztery, pięć, a potem już to się samo dzieje. Natomiast, y, czas trwania sesji jest bardzo różny, ale około godziny minimalnie trzeba liczyć. Czasem rozciąga się to nawet na kilka godzin, w zależności od tego, jakie historie oglądamy.
<laughs>
Czasem one są tak ciekawe, że osoba, która jest w regresji, nie chce, nie chce wychodzić i ma ochotę oglądać jak najwięcej szczegółów, także ja staram się nikogo na siłę nie wyrywać z jego fajnych przeżyć.
Się oderwanie.
Ale tak, do dwóch godzin myślę, że zamyka się taka, taka sesja.
O, dziękujemy, zapraszamy bardzo serdecznie, e, na sesję do Basi, a my obiecujemy, że jeszcze spotkamy się z Basią.
Dziękujemy.
Dziękuję. <laughs>